Czołem ludziska, oto kolejna porcja Sama i Maxa, tym razem odcinek pod tytułem Abraham L. musi umrzeć. Zapraszam.
Powstałem z martwych. Pożrę twe wnętrzności i pochłonę duszę.
Wiesz co? Pomysł z podsłuchaniem egzorcyzmu był nietypowym dla ciebie przebłyskiem geniuszu.
Opętanie to niedoceniony, acz nieoceniony dar.
Co? A, pan komendant. Nie, to była ciotka Maxa. Tak, 14 paczek dziennie. O co chodzi? Tak, tak. Nie! Tak? Święty Sebastianie spokojnie spoglądający na śnieżynki spadające na Saduceusza. Natychmiast ruszamy.
Niech zgadnę, nasz przyjazny demon z sąsiedztwa właśnie spalił kolejny klasztor.
Nie, tym razem mamy o wiele bardziej krwiożerczego przeciwnika. Prezydenta Stanów Zjednoczonych.
O!
Gościowi odbiło, wprowadza różnego rodzaju szalone przepisy.
A to coś nowego.
Wprowadzone przez władze grupowe uściski przed, w trakcie i po ważniejszych wydarzeniach sportowych.
No i?
Ogranicza wolności obywatelskie, zagraża środowisku naturalnemu.
Ej, to nie jesteśmy sami.
Poza tym chce wprowadzić obowiązkową rejestrację broni.
Weź kluczyki. Muszę nadmienić, że mogliśmy uniknąć tego straszliwego wypadku, gdybyś dał mi poprowadzić.
A ja muszę nadmienić, że mogliśmy uniknąć tego straszliwego wypadku, gdybyś nie wskoczył mi na głowę, krzycząc Baba Jaga i strzelając przez okno.
No a skąd miałem wiedzieć, że to tylko sobowtór?
I oto jesteśmy na otwartym terenie na zachód od Białego Domu.
Wymierzmy sprawiedliwość tak zwanemu wodzowi naczelnemu.
Okej, jesteśmy przed Białym Domem. A jak widać, Sam i Max byli bardzo poruszeni obowiązkiem rejestrowania broni. Cóż, przy ich trybie życia to ja się nie dziwię. W każdym razie tutaj mamy kilka rzeczy, które warto zebrać.
Hej, to moja zaginiona rękawica bokserska!
Zawsze jest w najmniej spodziewanym miejscu.
Ciekawe czemu.
Nie dokarmiać łodzi podwodnej.
A czym się karmi łodzie podwodne?
Niczym. Nie umiesz czytać?
<laughs> To tak jak z wrzucaniem monet do fontanny. Patrzcie, jak tutaj jest.
Jurek?
No super! Co wy tutaj robicie?
Takie tam świat ratujemy. A co ty tutaj robisz?
Tak się składa, że spędzam wakacje w Białym Domu. Potrzebuję świętego spokoju, więc spadajcie.
No, ten jest konkretny. Pogadajmy sobie z tym jegomościem.
Odsuń się, kolego. Policja ochotnicza.
Chwilę, proszę pana. Papo Smurfie, tu Wakabayashi. Możliwe problemy przy drzwiach frontowych. Gadający pies i królik próbują wejść do środka. Jakie zalecenia?
Wakabayashi?
Tak jest, brak pozwolenia na wejście. Przyjąłem. Proszę pana i pańskiego małego kolegę o odsunięcie się od Białego Domu.
Żwirek tu muchomorek. Proszę o pozwolenie na pomacanie mu żeber. Odbiór.
Max, zanim uciekniemy się do przemocy, spróbujmy oszołomić tego człowieka ciętym dowcipem i meandrycznymi szaradami.
Ach, przemoc intelektualna. Świetny plan.
Okrutne. Swoją drogą, kojarzycie Wakabayashiego z anime o Tsubasie? Ciekawe nawiązania.
Wpuść nas, kolego. Jesteśmy z policji ochotniczej i chcemy uratować prezydenta.
A sądziłem, że chcemy go powstrzymać wszelkimi sposobami.
Tę część planowałem pominąć milczeniem.
Tak czy inaczej nie mogą panowie wejść. Rozkazy.
Nie nudzi cię pilnowanie drzwi?
Ta praca daje satysfakcję. Robię, co do mnie należy. Ochraniam prezydenta.
Wakabayashi, powąchaj te dwie chusteczki i powiedz, która bardziej jedzie chloroformem.
Max, nie teraz.
Tak, problem z Samem i Maxem polega na tym, że co się odzywam z Samem, zaraz odzywa się Max, w tym momencie bijąc na głowę wszystkie dowcipy, jakie tylko przychodzą mi do łba, także hell, nie mam co mówić.
Przez cały czas pilnujesz tych drzwi?
To moje podstawowe zadanie.
Wybrałem liczbę między 1 a 100. Postaraj się ją odgadnąć, a ja będę ci zrzucać tuż przy głowie coraz większe ciężary.
A jakie są twoje dodatkowe zadania?
Różne. Obsługa recepcji, konserwacja, prace ogrodowe, PR.
PR?
Jestem osobą towarzyską.
No nie wyglądasz, siedzisz tutaj na bramce.
Każą wam zajmować się tyloma rzeczami?
Cięcia. Ustawa o konsolidacji i redukcji personelu z 2003 roku. Te okulary nie są tanie.
Hej, Wakabayashi! Igłą jakiej grubości najlepiej wstrzyknąć ci głupiego Jasia? Tak czysto teoretycznie.
Naprawdę masz czas na pilnowanie tych drzwi i wszystko inne?
Znajduję na to czas. To moje zadanie.
Gdyby wszyscy byli tak oddani swojej pracy mimo skandalicznych warunków, to świat byłby pełen szczęśliwych ludzi. <sighs>
Czy ty powiedziałeś o sobie Wakabayashi?
To kryptonim, jestem bramkarzem. Humor spec służb.
A kim jest Papa Smurf?
Dowódca grupy, przewodzi operacji, ochrania prezydenta.
A, Wakabayashi! Kapuję!
Chcę rozmawiać z twoim szefem.
Przykro mi, jest tu prezydenta.
No cóż, w takim wypadku zostawimy go w spokoju chwilowo.
Mam już tego dość.
Papo Smurfie, tu Wakabayashi. Ptaszki opuszczają strefę czwartą. Skrzywieni. Mam na nich oko. Odbiór.
Możemy teraz go przewrócić i bić workami pełnymi cuchnących śmieci, aż zacznie płakać i ucieknie do sadzawki?
To kuszące, ale ci goście z tajnych służb długo chowają urazę.
Tak, to jest tak delikatnie powiedziane. W każdym razie musimy go odciągnąć od tych nieszczęsnych drzwi, bo inaczej nas nie przepuści zwyczajnie w świecie. Więc mamy sposób na to.
Whee!
Ej, tu pasują tylko dolary z podobizną Susan B. Anthony.
To pewnie któryś z tych głupich telefonów na 555.
No zgadza się, 555 1984.
Wspominałem już, że zapamiętałem liczbę pi do tysięcznego miejsca po przecinku? 3,1415926535897.
Max, masz pod ręką kawałek papieru?
Chcesz zapisać numer telefonu?
Numer pamiętam. Chcę sobie zanotować, żeby udusić cię poduszką, jak będziesz spał.
Tak, nie potrafisz zapamiętać takiej rzeczy, ale numer pamiętasz. Ja bym pamiętała na odwrót. Zresztą pamiętam na odwrót. Dobra. Nie zgadniecie, gdzie się teraz udamy. Nigdy nie zgadniecie.
Dokąd jedziemy?
Naha!
Z powrotem do biura.
Ja prowadzę!
Po moim trupie.
Zgadza się!
Ta.
Whee!
Swoją drogą, ciekawa jestem, jaka pamiątka została z ostatniego naszego zadania.
Oh.
To nasz ulubiony oszust karciany Leonard de Volay.
Co słychać, Leonardzie? Ciągnij mnie stąd! Dobrze, już dobrze.
Ciekawa pamiątka, serio. A jak się ma pan Szpachelka?
Pan Szpachelka chyba już się nieco uspokoił. Nie daj mi już nigdy więcej czyścić jego akwarium z rozciętym palcem.
Ja bym mu nie ufał. Spróbował twojej krwi.
Ja, wiesz coś o tym, prawda, Max? Dobra. Zadzwońmy na znany nam już poniekąd numer. Skądinąd?
Sam do kogo dzwonisz?
Do Białego Domu.
Biały Dom, agent Wakabayashi przy telefonie.
Najstarszy i najgłupszy trik.
Proszę nie odkładać słuchawki.
Przyjąłem.
W tym miesiącu chyba będzie spory rachunek za telefon.
Nic się nie martw, jak zwykle zapłacę z swojego funduszu emerytalnego.
Halo? Jest tam kto?
Zastanawia mnie tylko, skąd on ma fundusz emerytalny? Może lepiej nie wiedzieć. Czasem lepiej, żeby niektóre rzeczy pozostały tajemnicą. Skoro już jesteśmy w tej okolicy, to możemy się porozglądać i zobaczyć, co też nasi starzy przyjaciele tym razem wymyślili. Tak, datowanie. Czynne całą dobę, a jedynym pracownikiem jest Sybilla, czyli prawdopodobnie ona tutaj po prostu mieszka. Chyba tylko kuchni brakuje w tym miejscu. Chyba że jest na diecie.
Witaj, Sybillo. Co nowego w świecie częstych losowych zmian fachu?
Cześć, chłopcy! Ależ jestem podekscytowana. Znalazłam dla siebie idealne zajęcie.
Co ty nie powiesz?
Naprawdę, ja, Sybilla Pandemia, jestem teraz zawodową swatką.
Sądziłem, że antyterroryści to faceci.
Czułem, że za rogiem czai się żart i że zaraz tu wjedzie przy swądzie palonej gumy.
Prowadzę agencję dejtowania. To po angielsku randkowanie. Skoro tak inteligentna kobieta interesu jak ja ma problem ze znalezieniem chłopaka, to pewnie i wielu innym osobom przydałaby się pomoc.
O, bla, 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 ale bełkot.
Ciężko ci znaleźć bratnią duszę?
Jest gorzej, niż ci się wydaje. Większość facetów, których spotykam, to ofiary losu. Bez urazy.
Jasne. Ej!
Albo są zupełnymi psychopatami. Bez urazy.
Jasne. To właśnie na takich musisz uważać.
<laughs> Max przynajmniej jest całkowicie ze sobą pogodzony. W przeciwieństwie do Sama.
Jakiego mężczyzny szukasz?
Starszego. Faceci z odrobiną historii są tacy podniecający. A, i wysokiego. I wytwornego. I powinien być doświadczony.
Ha, dobrze, wystarczy. Tak, umówię się z tobą, Sybillo.
Sądziłem, że mnie ma na myśli.
Te, jasne, dalej w to wierzcie.
Mogłabyś znaleźć kogoś dla mnie i Maxa?
Serio? To znaczy, pewnie. Czemu nie? Zdarzały się dziwniejsze rzeczy. Chyba. Musiały. Gdzieś.
Postanowiłem, że nie wezmę tego do siebie.
Co musimy zrobić?
To proste. Wypełnij tylko ankietę.
O tak. Chcemy złożyć tę ankietę, chcemy się dowiedzieć, jaka jest idealna dziewczyna dla Sama i idealna dziewczyna dla Maxa.
Jakie rzeczy są na tej ankiecie?
Typowe. Wymień swoje zalety i powiedz, jakiej osoby szukasz.
Haki zamiast dłoni! Haki!
Kiedy skończycie, wrzucę ankiety do komputera, który przeanalizuje wasze matryce osobowości pod kątem 15 kluczowych punktów zgodności.
Nie mam matrycy osobowości, tylko wektor.
Kiedy już kogoś znajdziemy, będziecie mogli zadzwonić i się konkretnie umówić. Chłopcy, pomogę wam. Powiedzcie mi, jakie są wasze atuty i czego szukacie u swojej wybranki.
Robi się.
Powinna być owiana aurą tajemniczości.
Wspominać mimochodem o pobycie w mamrze, ale przyparta do muru, milczeć.
Powinna lubić świeże powietrze.
Często gubimy klucze do biura.
Powinna kochać zwierzęta.
Na przykład nieuchwytną modliszkę, której śmiertelne, ale zniewalające rytuały godowe naśladuje.
Max, ty naprawdę potrafisz zepsuć nastrój.
O, i jeszcze cyberimplanty. Na przykład łokieć, przez który będzie się łączyć z internetem.
Powinna być wysoka.
Przynajmniej 12 stóp albo 4 metry, jeśli będzie z Europy.
Jestem bardzo uduchowiony.
Uczeń przedwiecznych odprawia zapomniane magiczne rytuały, aby przywrócić ich rządy na ziemi. Powstań, Shiguarcie! Powstań, Abiaksolamie!
Zdecydowanie za dużo podsłuchiwania egzorcyzmów.
Wiodę aktywny tryb życia.
Wieczne ucieczki przed porządkowymi.
Potrafię docenić wewnętrzne piękno.
Mam nawet własną aparaturę USG.
Wszyscy bełkoczą o tym wewnętrznym pięknie, a potem wszyscy i tak patrzą na to, jak dziewczyna wygląda. Ha, ha, ha. Very funny.
Tylko tyle mi przychodzi do głowy.
To powinno wystarczyć. Teraz tylko wrzucę wasze ankiety do komputera.
I proszę, Max, idealną partię dla ciebie stanowi...
Cybernetyczne laserowe oczy, och proszę, proszę, proszę.
Ciekawe. Idealną partię dla ciebie stanowi Sam.
Niepokojące, a mimo to nie do końca zaskakujące.
Sam? Twoją bratnią duszą jest...
Tam dadam!
Max.
Oto kolejna rysa na pojęciu sprawiedliwego i uczciwego wszechświata.
Hej Sam, proponuję nigdy już o tym nie rozmawiać.
W pełni się zgadzam, przyjacielu.
Ci dwaj panowie są tutaj tak bardzo niemęscy, że aż są dla siebie wymarzonymi dziewczynami. Łe. <laughs> To nawet tego nawet nie da się nazwać gejowskim.
Co nowego na horyzoncie zawodowym?
Nowego? Już nic. Znasz lepsze zajęcie niż pomaganie ludziom w znalezieniu idealnego partnera?
Bóg wulkanu.
Słuszna uwaga, mimo to zostanę przy agencji dejtowania.
A ja wolę zostać bogiem wulkanu.
Ile par udało ci się doprowadzić do romantycznej szczęśliwości?
Jak dotąd zero.
Zero to najbardziej samotna z cyfr.
Ale mam przeczucie, że sytuacja polepszy się po wakacjach. Przez ten cały stres ludzie przechodzą ciężkie rozstania, a potem szukają nowych związków, żeby się pocieszyć.
Czyli mamy na co czekać.
Te. Dobra, na razie ją pożegnamy, zostawimy ją z jej zawodem nowym.
Do zobaczenia, Sybillo.
Okej. Obejrzyjmy sobie nowe plakaty. Skoro już tu jesteśmy.
Oddajcie wszystko, co macie. To nowe wojskowe hasło rekrutacyjne.
Dużo lepsze niż poprzednie. No co, tchórzysz? Pobiegniesz z płaczem do mamusi?
Wygląda na to, że dobry klej nie został przewidziany w budżecie wojska.
Ty ja. Ale za to poprzedniego hasła wyborczego się ten plakat przestraszył. Nam się przyda. Zobaczycie, na 100% się przyda. I know it. I feel it in the force. Czy jakoś tak. Bosko, nasz stary przyjaciel też czeka na odwiedziny, a tu co? Lecz szczęściak. On się przewija w sumie od drugiego odcinka. Okej, pogadajmy z nim.
Max, popatrz, to nasz ulubiony zwariowany kultysta Mlecz Szczęściak.
Witam, jestem Mlecz Szczęściak.
Chcę coś kupić. Weź moją kartę kredytową. Zapisz mojego maila w książce adresowej. Mam kogoś zwerbować?
Max, syndrom sztokholmski powinien się ujawnić dopiero po kilku dniach.
Kto ma tyle czasu?
Tak, Max będzie go oszczędzał. Syndrom sztokholmski u niego jest cały czas.
Co taka gwiazda jak Mlecz Szczęściak robi na naszej ulicy?
Głoszę dobrą nowinę o pryzmatologii.
Nauka i magia, odblokowanie harmonii kolorów prowadzące do radykalnych zmian na lepsze w życiu z samym sobą i z innymi.
Teraz przełożono na 15 tysięcy języków, łącznie ze Esperanto. Hurra!
Hurra!
To jest ten cały Mlecz Szczęściak jest jedyną tak naprawdę postacią, której z gruntu od samego początku nie lubię.
Czy książka dobrze się sprzedaje?
Sprzedaję? Wyobraźnia jest bezcenna. Nie można sprzedać cudownego marzenia ani śmiechu dziecka.
On ma rację. Próbowałem.
Dlatego pewnie takie stosy książek zalegają z tyłu za nim, za ladą.
Możesz powtórzyć, o czym jest twoja książka?
Wymiotix? Wademekum wielobarwnej radości? To książka o wszystkim i zupełnie o niczym. O!
To do niego podobne.
Pokaż nam jakąś magiczną sztuczkę.
Magia przychodzi łatwo, gdy kolory twojej duszy są...
Tak, tak, mniej gadania, więcej magii.
Dobrze, to może zniknę!
No, widzę, że czytać w myślach ciągle potrafisz.
Zgadza się! <laughs> A teraz spójrzcie na mnie, znikam. Nie będziecie mogli na mnie spojrzeć, bo mnie nie będzie. O!
Alleluja, nie ma go! Ha, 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 cieszmy się i radujmy i zabierzmy to.
Ej, to tablica darmowa dostawa do domu.
Nam się bardziej przyda niż mleczowi. Zostawmy teraz tego świra w spokoju i zobaczmy, co znowu Bosko władował do automatu z gumami.
Nowość. Gumy balonowe jak prawdziwe, ale wykonane z niejadalnego plastiku.
Wykiwaj znajomych, rozdrażnij dziadków.
Tia. Nie ma to jak połamane protezy na tych gumach.
Co słychać, Bosko?
A, witam towarzyszy psa i królika.
W tym miesiącu nie poznaję akcentu. Któryś ze Stanów Środkowoatlantyckich? Dolina San Fernando?
Wyczuwam raczej bałtycką aurę, delikatne czeskie naleciałości.
Ha, ha, ha! Śmieszny żart, towarzyszu. Jestem Władimir Ilewicz Boskorowski, rosyjski właściciel boskiego magazynu robotniczego. Nie?
Nie.
Ale rozpoczynam wszystko od nowa w mej ukochanej Ameryce, więc nie ma po co celować we mnie z najnowocześniejszych rakiet.
Tia, Bosko zdecydowanie jest paranoikiem, ale czasem jego paranoja ma pewne podstawy. Czasem.
Skąd to zainteresowanie blokiem radzieckim?
To zupełnie naturalne, towarzysze. Współpracuję z waszym amerykańskim rządem w duchu glasności. Oni wiedzą, oni wiedzą!
Kto wie co?
Federalni, człowieku! Wuj sam! Rząd cały czas nas obserwuje.
To dlatego ciągle czuję na sobie czyjeś władcze spojrzenie obserwujące mnie i oceniające każdy mój ruch.
To jestem ja.
Tak, bo Maxa trzeba obserwować i oceniać każdy jego ruch, żeby wiedzieć, kiedy go zamknąć, bo się robi zbyt niebezpieczny.
Bosko, dlaczego rząd cię szpieguje?
Nie wiem. Może dlatego, że za dużo wiem.
Max, ustąp temu biedakowi.
Ale rozpoczynam wszystko od nowa w mej ukochanej Ameryce, więc po co we mnie celować?
Pewnie masz jakiś absurdalnie skomplikowany wichajster, który cię obroni przed federalnymi.
Nadzieja tkwi w ludzie, robotnicy obalą faszystowski reżim.
A co z nami, obibokami?
Wszyscy się przydadzą. W dniu zwycięstwa robotnicy zjednoczą się. By zlikwidować skorumpowaną administrację, będą nas dziesiątki milionów!
To niezłe pierepałki.
Żadne pierpałki, to prawda. Poza tym pracuję nad satelitarną tarczą antyrakietową.
Ta, super. Tarcza antyrakietowa. Uff.
Satelitarną tarczą antyrakietową? To chyba lekka przesada.
Nie! Obronimy się niczym mocarny niedźwiedź. Modyfikuję właśnie BASO Part 2.
Twój system antydoręczycielski?
Dokładnie! Był już zaprogramowany tak, że nie można było nic wnieść do sklepu, więc tylko zmieniłem w bazie danych suszoną wołowinę na międzykontynentalne pociski balistyczne.
Więc teraz można wnieść ci do sklepu tonę suszonej wołowiny, nie obawiając się odwetu?
To niewielka cena za wolność.
Bycie zasypanym pod zwałami suszonej wołowiny nie jest wolnością, tylko raczej jej brakiem, bo nie można się ruszyć. Och, well. No ale cóż, chyba lepsze rzeczywiście jest tona suszonej wołowiny niż rakiety, ale rząd Stanów Zjednoczonych, wiedząc o tym, o ile wie, powinien zamiast rakiet puszczać suszoną wołowinę.
Chcemy coś kupić.
To złe, ale konieczne prywatne przedsięwzięcie.
Co masz?
Towarzysze, to najcudowniejszy wynalazek, przydatny do, jak się mówi, indagacji.
Indagacji.
To serum prawdy ułatwia nawet najtrudniejsze, jak się mówi, przesłuchanie.
Przesłuchanie.
Serum prawdy to kolejny z twoich niedorobionych kosztownych gadżetów, czy tym razem naprawdę działa?
I to, i to sprawi, że każdy pozbędzie się zahamowań i powie, jak się mówi, całą prawdę.
Twój akcent jest do bani. Hej, to już działa!
I teraz dowiedzmy się, ile to serum prawdy kosztuje.
Poprosimy o to serum, towarzyszu Boskowicz.
Dobrze, kosztuje 867,5309 rubli.
A prawdziwych pieniędzy?
100 milionów dolarów.
Powinieneś chyba otworzyć kantor.
Upadek muru berlińskiego umocnił naszą gospodarkę.
Och. Dobra, darujmy sobie.
Dla nas nic. Czuję w powietrzu sfermentowaną nienawiść.
Zupełnie jak przepocone suspensorium z nutką gotowanej kapusty i odrobiną siarki.
Cicho, chłopaki, odstraszacie pozostałych klientów.
Jakich pozostałych klientów? Przecież tylko my do ciebie przychodzimy.
Co? Znaczy się dobrze. Towaru nigdy nie brakuje.
Wizyty tu są jak odwiedzanie starych przyjaciół.
Niektóre płatki śniadaniowe pamiętają jeszcze Gomułkę.
Sam na jednej serdelince wyciąłem nasze inicjały, żebyśmy zawsze byli przyjaciółmi.
Kiedy ostatni raz czyściłeś rożen do parówek?
Nie trza czyścić. Pyszne parówki mają szlachetny posmak.
Za jakiś czas dowiecie się, ile te parówki mają lat. Tak, nie mylicie się, ile mają lat.
Do zobaczenia, Bosko.
Towarzysze, ja nie Bosko. Ja lojalny robotnik boskoworski, który nie stanowi żadnego zagrożenia dla wspaniałego amerykańskiego rządu.
No ale w ten sposób Bosko oszczędza na zakupach, jeśli chodzi o kupowanie zaopatrzenia do sklepu.